To była wielka przyjemność mieć z tobą zajęcia, Harry. Masz wrodzony talent, chłopcze.
To w ogóle była jakaś zjeżdżalnia?
Naprawdę masz dar.
Jedna tylko zjeżdżalnia. Lichuś. Zobaczymy, co teraz się będzie działo.
Cieszę się, że cała trójka szczęśliwie zdała egzaminy.
Tak.
O tak, to była świetna zabawa.
Mów za siebie, ja przez miesiąc będę miał koszmary.
Ty, Hermiona, się nie ciesz, bo najgorzej zdałaś.
No dobrze. Zobaczmy teraz, czy zdobyliście umiejętności wymagane po trzecim roku.
To są te umiejętności. Spotkać się trzeba z potworną księgą potworów, polecieć na hipogryfie, chochliki i zdobyć hasła do portretów. Karty, spójrzcie, jaki wynik świetny po ukończeniu gry prawie. Dobra, że... My dużo kart tu nie uzbieramy. Od czego zaczynamy? Czy od sekretów?
Wygląda na to, że masz jeszcze kilka rzeczy do załatwienia.
Jazda.
Jazda!
Jazda. To idziemy na... To było chyba drugie piętro i tam pokonamy księgę potworów. Nie rób nic. No mówię ci, że jeszcze sekretów nie zaliczamy.
Depulso!
Sekrety zaliczymy później. O, tu można pogadać. To znaczy, we wszystkich częściach można z nimi gadać, więc nie wiem, po co o tym piszę. <gasps> Jaki pancerz, już teraz kolorowy.
Myśleliśmy, że cię już nie zobaczymy, Irytku. Ta zbroja wygląda nieprzyjemnie.
Ja się nawet stęskniłem.
Co powiecie, bachory? Chcecie się zabawić?
Ja chcę.
Rictusempra. Rictusempra. Glacius.
To nie fair! Łapcie!
Rictusempra.
Pudło.
Glacius.
Padaj, szmoter!
Szmoter, gangrena jest najlepsza.
Rictusempra.
Padaj, szmoter!
Zawsze krzyczy tylko spadaj szmoter?
O, patrzcie, Potter!
Rictusempra.
Ma nowe zaklęcie!
Glacius. Już prawie po nim, Harry!
O, patrzcie, patrzcie, Potter!
Rictusempra. Glacius.
Ma nowe zaklęcie!
<laughs> I po kłopocie. Dobra robota, Harry. Dzięki, było całkiem fajnie.
<laughs> Świetnie było.
Może trochę przesadziliśmy. Patrzcie, jak płacze.
O,
Nie martw się, szybko wróci, by nas znów denerwować.
płaczę. No ja bym go przytulił najchętniej. Idź do tej bocznej sali. Idź do tej bocznej sali i to chyba drugie piętro będzie.
Serowy urok.
Ta pani jest autorką książki Zaczaruj swój ser. Pamiętam to z drugiej części, z kart czarodziejów. No. Na zmianę załatwimy te książki.
Mam nadzieję, że pomożecie. Potworna księga potworów wymknęła się spod kontroli.
A ty sobie nie poradzisz, kobieto? Właśnie, ona jest chyba prefektem, ma takie...
Za pokonanie wszystkich kartek otrzymacie kartę kolekcjonerską.
Ojej.
Można zdobyć aż 5 kart.
Nie ma sprawy, zajmiemy się tym.
Powodzenia! Zostałabym i pomogła, ale jestem spóźniona. <laughs> Bardzo spóźniona.
Jasne. Po prostu nic nie umiesz, dziewczyno.
Depulso!
Nie to co my. Pokonajmy jej kartę.
Rictusempra! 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 Naprawdę dobra robota.
No, teraz ja będę walczył.
Prefekt powiedziała, że możemy zdobyć wszystkie 5 kart, jeśli pokonamy księgę.
Wiemy, ile kart możemy zdobyć. Więc przeciwko potwornej księdze.
Depulso!
Pokaż, co potrafisz.
Rictusempra! Rictusempra! Rictusempra!
To jest wyjątkowo łatwe.
Rictusempra! Chciałbym się chwalić, ale wypadliśmy nieźle.
Zbierajcie dzieci żaby. No. Trzecia walka.
Depulso!
Później pójdziemy na chochliki.
Rictusempra! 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 Rictusempra!
Jesteśmy otoczeni. Przez idiota.
Spisaliście się znakomicie! Ron, coraz lepiej rzucasz zaklęcia.
Ojej. Przecież on więcej punktów z egzaminu dostał. Czy ona musi być zrozumiała nawet jak nie ma podstaw do tego? Po prostu słabo ci poszły egzaminy, dziewczę.
Depulso!
Chce się wyżywać na nim.
Rictusempra. Rictusempra. Rictusempra.
Rictusempra!
Tu nie ma specjalnej filozofii potworów, trzeba napawać te kartki jak
To było fantastyczne. Jeśli pokonamy tego potwora, to zgarniemy ostatnią kartę z zestawu.
Jakiego potwora? A, potworną księgę.
Depulso!
Łatwo to leci. I poptok.
I już po potwornej księdze.
To trochę smutne. Chyba powinniśmy byli spróbować ją poskromić.
Uczciwie, Hermiono.
Teraz idziemy już na dworek. Załatwić chochliki. Sekrety pozaliczamy, wiecie. Już po chochlikach i po hardodziobie zaliczymy, spróbujemy zaliczyć sekrety na wszystkich piętrach. I się zbliżymy do końca.
Serowy urok.
No, idziemy tym korytarzem.
Depulso! Depulso!
Warto zapisać, nawet jak się nic ważnego nie dzieje. No i ja teraz zajmę się chochlikami, a Julka... A, Julka chce zrobić jedno z jakiegoś powodu.
Chochliki! Uch.
Nie płacz.
Ała! Zostaw mnie w spokoju!
Ta sama?
Mamy tu atak chochlików.
I znowu nic się jakoś nie odważy pomóc.
Możemy jakoś pomóc?
Zaczarujcie studnię, żeby trochę skołować stado. Musicie działać razem, żeby się ich pozbyć. Jeśli nie pozbędziecie się chochlików za pierwszym razem, możecie próbować do woli. Karta kolekcjonerska za zniszczenie każdego roju chochlików. Jeżeli pokonacie całe stado, dostaniecie wszystkie karty z kompletu. Ale to nie jest wcale proste.
Wszystkie karty?
Depulso!
Trzeba w trójkę. Współpraca popłaca.
Depulso! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Sempra!
Rictus Sempra! Sempra!
To jest tak samo łatwe jak z tą
Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
księgą i tak samo nudne.
Rictus Sempra!
Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Gdzie ten następny?
Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Potraktuj go.
Rictus Sempra!
Naprawdę dobra robota!
Hermiona go wykończyła.
Prefekt mówi, że zgarniemy 5 kart, jeśli przepędzimy na dobre te chochliki.
Kolejne 4 już ja zrobię.
Dobra, ja tak średnio lubię te chochliki, ale pierwszy chciałem zrobić.
Bo w trójkę jest jednak łatwiej niż w pojedynkę.
Depulso!
Ale i tak ich nie lubię, to.
Rictus Sempra!
A w trójkę jest są najłatwiejsze, to
Rictus Sempra! Rictus Sempra!
równoważej.
Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Rictus Sempra! Auć!
Rictus Sempra!
Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
No, oczywiście sprawdzę jak widzicie, jak widzicie, to tylko zdechnął.
Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Bo inaczej tego nie można powiedzieć, to są potwory, które rzucają magicznymi kulami,
Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
które nie wiadomo czym są.
Daliśmy im łupnia.
Łupnia to ty dostałeś, bo cię magicznymi kulami waliły. Zjedz żabę, Filip. Wsteczny jest najlepszy, nie wiem.
Depulso! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Trzeba tylko unikać
Rictus
i szukać znaczka do później, ale nie trzeba dokładnie celować, nie tylko na początku nie trzeba, bo jest ich na początku tyle, że wiadomo, ale później też trzeba bardziej.
Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Wariatka miała przed sobą, miała przed sobą jakiegoś ochotnika, ale nie trafiła. Głupia.
Rictus Sempra!
Taka mądra, niby wzięła jakieś coś zmienia coś, żeby się uczyć, ale ich nie umie.
Sempra! Sempra! Auć! Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Wspaniały popis magii!
Nie wiem, czy to słyszeliście, mam nadzieję, że nie. <laughs> Lepiej wam nie mówić, co to jest. Lepiej by zrobił, jakby zjadł żabę, Filip.
Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Ale trzeba kogoś rzucić do jakiś
Rictus Sempra!
No i co pan powiedziałeś? No.
Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Zobaczcie, on jest teraz tam chory. Jak to jest żabę, to będzie zdrowy.
Rictus Sempra!
Sempra!
Na głowę.
Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Rictusempra! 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 Rictusempra!
Dobra, to był już chyba ostatni. Dobra, jeszcze dwa.
Rictusempra!
Dwa bez tego jeden.
Rictusempra!
Rictusempra!
Rictusempra! Rictusempra!
Rictusempra!
Rictusempra! Rictusempra! Nieźle, Ron. Sempra. Byłaś świetna, Hermiono.
To najgorsza. No i Ron jest chory, nawet jeżeli tylko ty zjadłeś żabę. Hermiona jest najgorsza.
Depulso!
Depulso. Jezus Maria, to jest Rictusempra. To było Rictusempra w dwójce. Wiadomo, że to jest.
Rictusempra!
Boże, jak obrywają.
Rictusempra!
Rictusempra! Rictusempra! Rictusempra! Rictusempra! Rictusempra! Rictusempra!
Rictusempra!
Rictusempra!
Dobra.
Rictusempra!
Jeszcze trochę. Znaczy nawet do połowy jeszcze nie doszliśmy, ale...
Rictusempra! Rictusempra! Rictusempra!
Rictusempra!
Rictusempra!
Rictusempra! Rictusempra!
Rictusempra! Rictusempra!
Rictusempra!
Rictusempra!
Boże, jak oni się trą. Nie mogą bez gadania?
Rictusempra!
Po co to wlazłeś w to?
Rictusempra!
Uciekaj.
Rictusempra! Rictusempra!
Udało się!
Właśnie tak! Wynoście się i nie wracajcie!
A ty się nie odzywaj.
To było super!
O, widzisz? No i teraz będzie dziobek. Jezus Maria, jak oni jęczą. Bo jest takie... Dobra, zamieniamy się.
No, lecimy. Przed nami kolejna inspirująca minigra.
Harry, znów wzięła cię chętka na przejażdżkę na hipogryfie?
Jeśli nie sprawiłoby to kłopotu.
Żaden problem.
Ciekawe, co w ogóle robi tu ten hipogryf, który rzekomo uciekł. Z Siriusem Blackiem na grzbiecie. No ale lecimy. Za jedno takie mamy 100, więc łatwo można policzyć, że 28 obręczy i wygrywamy poziom.
Udało się!
Hipogryfem się fajnie lata, bo on ma duże skrzydła.
Tak!
Biedny.
Tak! Udało się!
Uwaga.
Zuch z ciebie, hardodziobie.
Zuch z niego faktycznie.
Dobry hipogryf.
Właśnie, tylko Harry lata na hipogryfie. Zresztą w książce tylko on latał też. Nikt inny taki nie był dość dobry, żeby... Malfoyowi to nawet nie pozwolił do siebie podejść hipogryf. Nic dziwnego.
Brawo, Harry! I zdobyłeś kartę kolekcjonerską.
Dziwny głos ma Hagrid w tej grze, w tej części gry.
Powodzenia, Harry.
Ogólnie najdziwniejsze głosy mogliśmy usłyszeć w drugiej części. Tu już tak trochę się poprawiło. Nasza trójka ma, no wydaje się, głosy oryginalne albo takie bliskie oryginalnych. McGonagall ma taki głos, wiecie, da się przejeść.
Udało się!
Lupin kiepsko. Zresztą nie jest źle.
Tak! Tak!
Więc 40 obręczy teraz. Teraz lecimy tym prawym szlakiem.
Udało się!
Więcej obręczy to znaczy, że jest trochę gęściej.